I wjeżdżamy do Candelarii. Jest, pisze pięknie, Candelaria. Widać, nie widać. Na rondzie był napis. Zjeżdżamy sobie na dół. Candelaria, Candelaria. To się prawidłowo wymawia. I gdzie tu się parkuje, proszę Państwa? To jest stały element tej układanki. Parking. Tradycyjnie wszystko full. Motorki miały wolne. Parking Bundi Buzial. Czyli na parking się zjeżdża tu. Kombinujemy, szukamy parkingu. Jaki tu jest ten parking, jaki by nie był. Płatny, siaki, owaki, byleby był. Szlaban w górze, czyli co? Poniedziałki gratis? Czy się zepsuło? Albo full! <laughs> Tam było dla... Mhm. O, już widzę katedralę, bazylikę. Z parkowaniem trochę problem był. O, zaparkowałem na samym końcu, ale bym nie zobaczył takiej fajnej zatoczki. Czyli wszystko ma swoje plusy i minusy. Wow! Ale czad, jak pięknie tutaj jest. Uhu! Ale daje wieje. O, tutaj nawet jakby można było latać dronami, to by porwało. To by porwało. O. A tam Gran Canaria. Trąpą. Widać? Jest, widać, pięknie widać. Dzisiaj super pogódka jest. Takie kumulusiki, takie skromniutkie. O, prawie nic. O, daje wiatr wszystko. Ale świetna woda, fajna woda. Naprawdę super. Aż tutaj y, po prostu takie drobniutkie drobinki wody dolatują, jak się rozbija. Mrzawka taka. Ale świetnie. No tu też ktoś jak ma, mieszka, to widok ma zarąbisty.
I też taka skryteczka jest za kamieniami, cieplutka, można sobie poleżeć. Bo taka oceaniczna woda to lodówka. Niezagrzana. Tu jest ta ukryta plaża. Tu samochód. A tam bazylika. Tam idziemy. Wszystko ma swoje plusy i minusy. Trzeba gdzieś zajechać niepotrzebnie, żeby coś ciekawego zobaczyć. Albo gdzieś się zgubić, żeby się znaleźć. A tu wyjdziemy jeszcze chwileczkę. A ten o, woreczek. No stąd fajnie widać. O, ale zaczęło wiać za tych krzaczków. Wow. Przepiękny widok. Tylko nura zabić. Ale świetnie. A, tak. Wiatr silny, ale ciepły. A lorneta się ktoś wylegiwuje. Katamaran jest w remoncie. Farba zdarta. Albo taki przyniszczony, nie wiadomo. I taka mała marina, taki mały porcik. Idziemy tam. Do tej bazyliki. To jest kawałeczek. Niedaleko. El Pozo. Marada de los Pescadores de Candelaria. Aha. Trzeba umieć czytać i trzeba wiedzieć, co to znaczy po pierwsze. Piękne drzewko. I syrenka. Z tego to by proces zrobił taką konkretną, nie? <laughs> Fajny taki placyk. I plac zabaw dla dzieci. I tam sobie jakieś daszki można posiedzieć w cieniu, pogadać. Która łódka ładniejsza? Ta czy tamta? Tu taka zatoczka schowana, zabetonowana, tylko tutaj jest yy, wejście, wyjście do portu. Tak, tu mamy taki automatyczny kibelek. Ja mam trochę złe skojarzenia z takimi kibelkami. Kiedyś byłem w Tomaszowie przy rondzie, w Tomaszowie Lubelskim przy rondzie jest też taki kibelek. I <laughs> wrzuca się pieniążki, wchodzi się, wsiada się, tam są jakieś e, fotokomórki, że tam zamykają się drzwi. Ja sobie siedzę już na tej muszli, a tu babao, drzwi się automatycznie same otwierają. <laughs> Ale jazz.
Tam ani jakieś zasłony, ani nic. Budynek, nie wiem czego tam, jakiegoś banku czy czego. Jakieś biura, nie wiem co. <laughs> Centralnie. No to wiadomo, że tam nic nie widać, ale się ma wrażenie, że to zaraz wszyscy widzą. <laughs> Taki był przypadek. Fajny. Także automatyczne kibelki to są niepewne. Nie ma to jak się na haczyk zamknie na jakąś szufrygę i koniec. Wtedy jest pewne. Nie ma to jak sobie posiedzieć w Candelarii z widokiem na ocean na betonowym foteliku. Tam są podwójne nawet takie amerykanki, tu jest pojedynczy. Widok wspaniały. Z tyłu bazylika. Się sukcesywnie do niej zbliżamy. No fajnie. <laughs> Patrzę na ten przybytek, ten automatyczny. <laughs> Dobrze, idziemy dalej. Ale wieje, ale duje. Do bazyliki dwieście trzysta metrów. A z tyłu też jest ciekawie. Ja tak patrzę nawet po parkingu gdziekolwiek. Jak już zobaczyłem tego na białostockich numerach, to wszędzie <laughs> patrzę teraz. Odruchowo już. O, Candelaria. Flagi. Zasłaniają napis. Jakaś willa. No tak wieje, rzuca kamerą telefon, jak mam, to mało nie wyrwie. O, i tam już widać te takie masywy daleko. To są góry Anaga. A z przodu Gran Canaria.
Widać to bardzo dokładnie. Przechył jest fest, ale buty są konkrety. Nie ślizgają się nic. O, jest ten piaseczek taki wulkaniczny, czarny. Tu ludzie się kąpią, nie będziemy ich filmować, idziemy dalej. Fajnie się kroczy w tym takim miękkim piasku. Oj, gołąb nawet się kąpie. A, nie będę szedł tamtędy ulicą, idę dołem, plażą. Jakieś atrakcje, jakiś szum fal oceanu. Tam jest też. Aha, i tu jest bezpiecznie, bo tam jest do tamtych kamieni, tu można się pluskać fajnie, tam nic nie porwie. Świetna plaża jest. Aha. Ciekawie. Tu tędy co sucho można iść, ale się zapadam trochę w tym, w tym czarnym piasku i tych kamyczkach. O, ale piękne wrażenie. I teraz patrzcie się, jak tu ludzie mieszkają. Tu sobie ktoś mieszka, parę kamieni, schodki i wchodzi sobie do pokoju. Tada! Ale fale, naprawdę. O, dzisiaj skaczemy do wody. Dzisiaj skaczemy do wody. Świetnie to jest naprawdę. Wow. A jaka woda, tak zobaczyć. O, taka ciepła, zimna jak ona to tak. No i, i jaka ta woda? Zimna. W oceanie zimna woda i tyle. Tu takie zielone głazy. Słoneczko świeci z mojej prawej strony. Akurat cień mój pewnie idzie razem z nami. Tu wygląda na puste, zabite dechami. W górze też się nic nie dzieje. Od czasu do czasu domy dają e, cień. <laughs> Ale śmiesznie to wygląda. Naprawdę, czarne piasek. Wydaje się, jakby to było jakieś z węgla pył taki. O, tu ruina, to się obsypało nieźle. Zaraz pokażemy. O, rozwałka była. Tu była duża woda jakieś trzy tygodnie temu, cztery. Od dwudziestu iluś lat nie pamiętają ludzie, że to tak było.
Posypało się, objechało. Jak było dawno robione starymi materiałami, to wiadomo. Tak. Coraz bliżej tego wszystkiego. Tego wylotu. Tydzień temu się przyleciało. Się zostało, ale <laughs> wszystko co dobre się kiedyś kończy. Jutro jeszcze cały dzień, a pojutrze to już wylot, to już jest Reisefieber, nie? Gorączka podróży, jak to Niemcy mówią. Ale, ale to jest potęga. No tutaj to do wody wejść to przyjemność. O, podchodzisz pode mnie. No, takie ruchy ma od czasu do czasu. Jak się bujnie, to dalej. A tu jest poczet tubylców, którzy kiedyś tu mieszkali i których zawojowali Hiszpanie. Hiszpanie w zawojowywaniu są bardzo dobrzy. Z tego co wiemy, nie? Jest ich tutaj sporo. Dziewięciu chyba, z tego co naliczyłem. I tu jest słynna bazylika. Oj, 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 ale hałaśliwe towarzystwo. Drą się, krzyczą. Trzy baby, dwoje dzieci, jak dwie wycieczki by przyjechały z Polski. <laughs> Tak. Ten z gołąbkami. Tu są ich imiona. Ten się nazywa Anaterwe. Tam była jakaś Adiona, coś tam na A jeszcze. Taką specjalną laskę ma. Bencomo, ten był. Tutaj Beneharo. O, ten jest ciekawy, z takim naszyjnikiem. Muszelki, może był rybakiem. Tak, bo ma rybę. Pelikar.
O, ten jest Pelinor. To może ich władcy byli? Nie wiadomo, trzeba się zagłębić, trzeba wygooglować. Roman. Roman wie Roman, nie? Jak Roman. Tutaj Tegueste. No, to już tak z hiszpańska Tegueste. I tu taka tablica. Proszę ja was. W takiej skale wulkanicznej. No, oni sobie tak stoją, spoglądają na tą bazylikę. A z tyłu mamy wspaniały ocean. Obrócili się plecami do oceanu. Znaczy ktoś ich tak postawił. Zaczynającym się dniem. O, leci Bell! Helikopter! To taki, wiecie, Huey. Jak to z Wietnamu. Z filmu for Rambo. To jest ta maszyna. Wiadomo, tam jakaś zmodyfikowana, nie taka jak wtedy, ale to jest ten model. Jak on tam był? A H jeden, czy już nie pamiętam. Kto wie, to, to wie. Oho, i to taka podmyta jaskinia, taka półjaskinia. Tam dalej już się nie da. Ale w dniu dzisiejszym nieczynne. A tutaj ksiądz proboszcz ma jakieś pewnie skrytkę na wino mszalne albo na beczki z kapustą. Idziemy z powrotem zobaczyć bazylikę. Ciekawe, czy otwarta, czy zamknięta. O, tu już tak słoneczko się chowa za, za skałki. O, ale pięknie. Ole, tu jest. Jak tak kotłuje razem z tym piaskiem, tak się wydaje woda taka brudna, siwa. Ale ona jest czyściuteńka, tylko z piaseczkiem.
Bardzo przyjemne, świeże powietrze. Hmm. Dzisiaj trzeba wskoczyć do wody. Zobaczę, która godzina i wskakujemy. Czyli praprzodkami byli tutaj Guanczowie. Tu się wrzuca euro z lewej, pięć centów z prawej. Kręci się korbką, euro przepada, a piątka się zamienia w taką wizerunek takiej bazyliki z Candelarii. Wspaniała pogoda, prawie bez chmurki niebo. Znajdujemy się przed bazyliką w mieście Candelaria, niedaleko Santa Cruz. A tam jest poczet Guanczów. Świetne, ciekawe miejsce, warte odwiedzenia. Polecam. I co? Zakończamy powoli wycieczkę. Fajnie było, było miło, ale wszystko co dobre, to się dobrze kończy. Teneryfa warta odwiedzenia, godna polecenia. A jak ktoś musi, ma takie życzenie leżeć sobie na plaży plackiem, to jego prawo. I powoli kończymy teneryfiańską wycieczkę, świetną przygodę, tu gdzie był jej początek, w Candelarii. Do następnego i ciao ciao.